Dzisiejsza data jest związana z dniem śmierci jednego z przedstawicieli gdańskiej Polonii w okresie II wojny światowej. Nim jednak dojdziemy do smutnego finału, opowiem Wam, jak zaczęła się jego historia. Dzisiejszy bohater, Stefan Wawrzyniec Mirau, ma w Gdańsku swoją ulicę w dzielnicy Oliwa, ale także inne związane z nim osoby, wuj, również lekarz Franciszek Kręcki oraz także związany z harcerstwem Alf Liczmański, patronują ulicą nieopodal. Urodził się w Różynach 2 sierpnia 1901 roku jako syn Jana i Heleny z domu Kręckiej. Uczył się początkowo w szkole w Kościerzynie, a następnie w Gdańskim Gimnazjum Miejskim. Ale to właśnie wuj, sam lekarz, finansowo wspierał jego dalszą edukację i Mirau wybrał studia medyczne. I to wuj, powiedzielibyśmy, wkręcił go również w harcerstwo. W 1917 roku, jeszcze w gimnazjum, założył tajne Towarzystwo Filaretów, a wraz z Alfem Liczmańskim szkolił w oliwskich lasach tajną drużynę skautową. W 1920 roku, 8 sierpnia, przyczynił się do powstania i został pierwszym drużynowym pierwszej męskiej drużyny harcerskiej na terenie Gdańska. Przyczynił się także do powstania niedługo potem żeńskiej drużyny. Uzyskując maturę w 1921 roku, wyjechał na studia początkowo do Monachium, później do Berlina. Ukończył je w 1926 roku, ale pracował następnie nad doktoratem dotyczącym transfuzji krwi, który obronił w 1928 roku. Początkowo zajmował jako internista kardiolog posadę w szpitalach berlińskich, gdzie zrobił specjalizację w tych dziedzinach, jak również w neurologii. Choć mogło mu się tam wieść całkiem nieźle, wybrał jednak Gdańsk. Wrócił tu w 1932 roku, a od Gdańskiej Izby Lekarskiej uzyskał zgodę, by pracować w charakterze specjalisty chorób wewnętrznych. Ponadto kierował poradnią dla matki i dziecka przy Polskim Czerwonym Krzyżu, jak również był lekarzem Komendy Chorągwi Harcerzy Wolnego Miasta Gdańska. Starał się popularyzować wiedzę medyczną wśród Polonii, ale także badał bezpłatnie podopiecznych Polskiego Czerwonego Krzyża, harcerzy, kolejarzy czy pocztowców. Miał swój gabinet na rogu Długiej i Pocztowej. Był zaangażowany także w niemedyczne struktury polonijne, takie jak na przykład Gmina Polska, Macierz Szkolna czy Towarzystwo Przyjaciół Nauki i Sztuki. Nie dziwi zatem fakt, że już na początku wojny znalazł się na celowniku hitlerowców. Pozbawiono go prawa do wykonywania zawodu, aczkolwiek wykorzystano jego wykształcenie medyczne.
Aresztowany 10 września 1939 roku, choć niektóre źródła podają 7 lub 8 września, trafił początkowo do Victoria Schule, a następnie do obozu na terenie Nowego Portu. Został nawet z niego zwolniony 12 października, ale ponownie aresztowano go 23 października. Z Nowego Portu w lutym 1940 roku przeniesiono go do Stutthofu. Tam powierzono funkcję lekarza dla więźniów. I właśnie pomagając chorym w sposób budzący nawet podziw Niemców, zachorował na tyfus podczas pandemii w 1942 roku. Niestety na skutek tej choroby zmarł 14 kwietnia. Pamiętano o nim, gdy powstawał cmentarz ofiar hitleryzmu na Zaspie. Myślę, że warto, byśmy i my o takich postaciach pamiętali.